Wyobraź sobie salon samochodowy posiadający w gamie auta od małych miejskich hatchbacków po wielkie rodzinne suwy, komunikujący się hasłem najlepsze auta w mieście, sprawdź nasze promocje. Jaki widzisz tu problem? Ano taki, że zarówno rodzic trójki dzieci szukający rodzinnego suwa, jak i e, młody trzydziestoletni singiel chcący sobie kupić sportowe coupé, choć teoretycznie mogliby być klientami tego salonu, to tak naprawdę reprezentują dwa różne e, światy i szukają czegoś zupełnie innego. Rodzic szuka bezpieczeństwa, komfortu, pojemnego bagażnika i przegląda, żeby to sprawdzić, e, fora rodzicielskie na przykład, e, opinie, testy, a e, singiel szuka e, inspiracji w mediach społecznościowych, na blogach, na YouTubie. I taki ogólny komunikat, e, największy wybór w mieście, nie trafia do żadnego z nich, bo nie mówi o ich żadnym bólu i nie nawiązuje z żadnym z nich zaufania. I choć to jest oczywiste, że firmy mogą mieć różne produkty czy różne usługi skierowane do różnych grup odbiorców, to każda z nich jednak potrzebuje dedykowanego języka i kanałów komunikacji, żeby docierać wprost do swoich odbiorców. Podobał Ci się ten materiał? Zostaw serduszko, obserwuj po więcej. Cześć!